W programie Moja filmowa historia przyzwyczailiśmy Was do opowieści, w których historia miejsc czy postaci odgrywa ważną rolę. Tym razem będzie jednak inaczej. Cześć, mam na imię Franek. Zapraszam na program pod tytułem Moja filmowa historia, w którym opowiem Wam o mojej wielkiej pasji, jaką jest karate tradycyjne. Swoją przygodę z tym sportem rozpocząłem 4 lata temu. Trenuję w klubie Sochaczew pod okiem sensei Łukasza Klimczewskiego. Karate to nie tylko treningi 3 razy w tygodniu, ale również obozy treningowe, zawody, egzaminy. Każdy karateka zaczyna swoją przygodę od białego pasu. Aby zdobyć kolejne, należy zdać egzaminy. Ja obecnie mam niebieski pas. Najbardziej ekscytującą sprawą w karate są starty w zawodach. Można wówczas sprawdzić swoje umiejętności na tle innych karateków i zdobyć cenne doświadczenia. Można poznać smak rywalizacji i przezwyciężyć stres. Podczas każdych zawodów nieocenionym wsparciem jest dla mnie sensei, koledzy z klubu oraz moja rodzina. Dzięki ciężkiej pracy, dyscyplinie i pasji zostałem mistrzem świata oraz Europy w swojej kategorii wiekowej.
Piękne w karate jest to, że można ćwiczyć nie tylko na treningach, ale również w każdym miejscu i o każdej porze, nawet podczas niedawnej pandemii. Karate uczy pewności siebie, dyscypliny i opanowania. Mam nadzieję, że moja opowieść Was nie zanudziła i kto wie, po jej obejrzeniu może ktoś z Was zechce trenować karate. Dziękuję za uwagę, cześć!